Witam Cię, widzu. Dzisiaj będzie taki krótki shortcik o tym, jak działa magia w tej grze, ponieważ pojawiło się kilka pytań na temat, dlaczego, e, dlaczego magia w tej grze nie jest w stanie, nie jesteście w stanie jej rozwijać od pierwszego poziomu i nie jesteście w stanie jej skillować. Otóż z magią jest to trochę bardziej skomplikowane, bo żeby być w stanie rozwijać na przykład taką kriomancję, czy taką floromancję, czy na przykład taką piromancję, to niestety najpierw trzeba znaleźć książkę, żeby być w stanie, bo nie ma żadnego skilla. To trochę działa tak w zasadzie takiego zamykającego się koła. Żeby skillować tą umiejętność, to potrzebujesz umiejętności, a żeby mieć tą umiejętność, musisz mieć chociaż pierwszy poziom, a żeby mieć ten pierwszy poziom, musisz najpierw wyskillować tą umiejętność. No i tu koło się zamyka. I na ten, żeby zdobyć ten pierwszy poziom tej umiejętności, żeby skillować sobie na przykład taką piromancję, to trzeba znaleźć księgę. Można w wieży magów spotkać na przykład maga, który będzie ci podnosił maksymalny potencjał. Tak jak widzicie, ja tu mam podniesione do jedenastego poziomu. E, tak na próbę zrobiłem, żeby sprawdzić, czy to pozwoli, e, czy to pozwoli wyskilować tą, e, ten pierwszy poziom tej piromancji, ale nie, niestety nie pozwoliło. Więc trzeba znaleźć pierwszą księgę w jakiejś skrytce. No i ja czekałem na ten materiał właśnie, e, aż znajdę jakiś taki, aż znajdę jakąś taką księgę sobie. No i tu udało mi się znaleźć, proszę bardzo. Dajemy użyj. I jak sobie wcisnęliśmy to użyj, to już widzicie, piromancja przeskoczyła na pierwszy poziom. I teraz mamy pierwszego tego skilla z piromancji i teraz możemy zacząć tą piromancję spokojnie rozwijać. No i jak sobie tą piromancję rozwiniecie na przykład do tego dwunastego poziomu, tak jak w moim przypadku, to możecie poszukać jakiejś wieży magów, której oczywiście tutaj nie ma, bo już wszystkie wieże magów ostatnio zrobiłem. Ale wygląda... O, tu jest, proszę bardzo, jeszcze jedna została. I w takiej wieży magów na samej górze spotkacie sobie taką e, panią, tudzież pana Magina, z który, u którego możecie wyskilować tą e, piromancję na następny, następny poziom. Będzie was to edukowywać z tego. Nie wiem, jak jest z kriomancją. Cały czas szukam kriomancji. Jeżeli wy macie jakiś pomysł, gdzie można e, wyskilować e, kriomancję, to ja bardzo chętnie, bo ja e, nie ukrywam, że bardziej właśnie chciałem iść w tą kriomancję, jak tutaj zresztą, jak tutaj zresztą widzicie, jedenasty poziom mam dopiero i to jest właśnie z ksiąg, tylko nie znalazłem żadnego nauczyciela, więc jeżeli macie jakiś pomysł, gdzie można tą kriomancję skillować, to ja bardzo chętnie, bo już całą północ zlazłem, tu jakąś wiedźmę lodową zabiłem, jakieś, jakieś inne historie tutaj sporo tych lokalizacji sprawdziłem, ale no niestety żadnego nauczyciela tej kriomancji jeszcze mi się nie udało znaleźć. Także tak jak mówię, jeśli ktoś z Was ma jakiś pomysł, to ja bardzo chętnie e, posłucham i e, zobaczę, e, przetestuję Wasze pomysły. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia, życzę miłego dnia.